Dobra.
Dobra.
To jest tak, że luźno.
Dobra, będziesz miał takie szy, to oznacza, że cicho.
Sound muted.
Okej, rozpoczynamy. Jestem crewmate'em sobie. Dobra, idziemy do nawigacji. No nie ma żadnych tasków. Mazan sobie stoi. Ten Black tu jest. Dobra, nie wiem, kto do nawigacji poszedł. Do nawigacji nikt nie poszedł. Jest Bartek. Hej, co ty tu? Bartek. A ty robisz download, okej. Jaka jest szansa, że oni we dwójkę są impostorami? Żadna, okej. Kogo ja widziałem? Czekaj, to był Bartek, jakiś pomarańczowy przebiegał. Dobra, są tu wszyscy tak naprawdę. Aha. Aha. Ktoś się wróci tutaj? Nie? Mhm, fajnie. Co za debile. Się nikt nie wróci jeszcze. Moja drużyna jest retardami. Znowu umarłem jako pierwszy. O, wrócił się Adrian.
Sound resumed.
Skończyłem wyrzucać liście po prawej stronie w CO2 i na przeciwku była nawigacja. Uznałem, że przejdę się, jeżeli odpalił ktoś meltdown, to że na pewno będzie kill po prawej stronie losowej osoby, żeby wszyscy pobiegli na lewo i w nawigacji były zwłoki Aragorna. To pobiegł w prawą stronę na początku gierki poza mną.
Ja kompletnie nikogo nie widziałem po prawej stronie, jakby trzy osoby robiły jakieś misje i tyle.
Okej, ja byłem z czarnym cały czas, z Jakam, więc nie miałem jak tego zrobić i Jakam też jest czysty.
Dobra, powiedziałbym, że to jest Adrian, nie?
Tam nie było Adriana nawet.
Tak trochę.
Za debile.
Zasady.
Ja na początku poszedłem do nawigacji i to prawda, był tam właśnie czarny. Był też Dead Age.
Dead Age.
Ale on później zszedł do Shieldsów.
Dead Eagle.
No to ja.
Co ja powiedziałem?
Dead Eagle. Powiedziałeś Dead Eight.
Dead Eagle. Dead Age.
No.
No, był leszczu.
No i ja później szedłem.
Mati, a ty co robiłeś?
Ja byłem najpierw w adminie,
Mhm.
przyciągnąłem tam kartą i jak zaczął się meltdown, to poszedłem właśnie wyłączyć.
Okej.
Nienawidzę ich.
No to jakby.
I nagle był ten, znalazłeś ciało.
Hmm?
Dead Age.
Bart, powiedz mi, jakie robiłeś ostatnie zadanie?
Ja w tym momencie tak naprawdę sprawdzałem Jakam, co on tam robi w tej komunikacji, a przed tym robiłem tą rakietkę taką w kokpicie.
To nie była komunikacja.
I to może być prawda, bo na początku jak wszedłem do tego, do nie nawigacji, tylko do admina, to zobaczyłem na mapę i tam faktycznie jedna osoba była na tych asteroidach, cztery osoby były w nawigacji i jedna mi
Można się nie odzywa w ogóle.
Tak.
mignęła tam koło upper engine'a.
Tak, to prawda.
I no ja robiłem na początku meteoryty.
No, był tam Adrian.
Tak, to ja mogę potwierdzić, bo
No to
Tylko
widziałem na
ja zrobiłem tą rakietkę też i później ten reaktor cały.
się Mazan nie odzywa. Ale któryś z nich też jest, tylko że on nie zabił znowu.
Ja też szedłem właśnie w stronę reaktora.
Tak szczerze bym to strzelał na podeptanego i na Kamila, no, znaczy na Mazana, bo...
No nieźle.
Znaczy ja skipuję na razie, bo nic nie
O
Mi też skipuję,
wiadomo.
Jezu, Mazan się nie odezwał w ogóle, bez sensu.
bo jakby wydaje mi się mega podejrzany, ale niech
No ja też.
Mi tak samo, bo co się robi, jaki reaktor?
będzie. Tak. Jaki reaktor, no?
Tak ktoś zapytał? Nawet nie słyszałem tego.
Kurwa, Mazan nic się nie odezwał w tej rundzie.
Zrobił reaktor.
Nic się nie odezwał, oni go nie podejrzewają w ogóle.
Ale reaktor nie był chyba zrobiony.
Ja pierniczę.
Na dwóch gramy, tak?
Mhm.
Tak, na dwóch.
Okej.
Na dwóch. Fantastycznie. No i do Medbaya teraz sobie zeskanować się. Cudownie. A tych tasków mam wrażenie, że jest za mało, jak tak patrzę na górę na te taski, ile ich jest. No ale dobra, zobaczymy. Może będzie dobra ich ilość. No cóż, dobra, elektryczne. Wiem, że mam teraz pika, no ale muszę być na TeamSpeaku wyciszony. Sami rozumiecie.
Sound microphone activated.
Chociaż zrobimy w taki sposób. O, będzie git. Dzięki koledzy, że mnie wstawiliście. Nie wiem, czemu po prostu <laughs> umieram tak często pierwszy. I to było też tak losowe strasznie. Bo oni sprawdzali, czy ja robię zadania i poszedłem sobie i umarłem. No, znaczy umarłem, no. Po prostu mnie zabili. Także no nie fajnie, nie fajnie. No nic, trudno. No dawaj, ludziku, biegnij. Dobra. Meltdown. Przyciągnięcie karty, fantastycznie. Zadanie jest za mało moim zdaniem. O Jezus. Dobra. O, dalej mam jeszcze nawigację. Tutaj jeszcze mam download chyba. Nie, to mam kliknięcie po prostu. Dobra, mam shieldsy tutaj na dole. Tu są T, T, T. Pyk, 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 pyk. Dobra. I został mi ostatni task security. Tak jest, to jest wszystko. To jest wszystko, co mam. Security task. Dobra, kto może być drugim tak naprawdę? Bo jest Mazan, to wiemy. A kto jest drugim mordercą? Czy ktoś umarł? Dobra, zakładam, że nie. Amazon tutaj sobie biega. No kto może być drugim? Okej, ktoś tu umarł sobie. No i Amazon znalazł ciało, dziwne.
Sound resumed. Microphone muted.
Jakby czarny zawsze musi zginąć, dla mnie to nie jest w ogóle tak.
<laughs> Dobra, Maciek, co tam widziałeś?
<laughs>
No ja biegałem sobie po mapie, bo sprawdzałem telefon. Robiłem sobie taski po kolei i wszedłem teraz sobie do Medbaya i widziałem zwłoki.
Maciek mógł być w medbayu, bo ja się z nim mijałem na korytarzu, jak jest reaktor i kamery. Ja poszedłem w dół. I widziałem też podeptanego na kamerach.
Podeptany? Podeptany, co robiłeś?
Ja poszedłem, właśnie miałem ci czekać, zadam ci pytanie, z admina gdzie poszedłeś?
Ja?
Z Amina pobiegłem do reaktorów. Przy reaktorach spotkałem się z Darwiglem i na górze robił Monderk reaktory. I od razu po reaktorach pobiegłem na dół do elektryka zrobić kable i tam wskaźnik, że się do góry
Tak.
No muszą wyrzucić impostora.
przesuwa. I znalazłem I
Ja mogę to potwierdzić, bo go widziałem tam.
Też tak, ja w sumie z
Mam
anioła też wtedy
tobą
nadzieję, że wyrzucą
widziałem, jak go mijałem.
przyszedłem do
impostora.
Tak.
reaktorów, dobra.
I ja zerkałem tylko do tyłu, bo biegłem ja, ty i Kam.
Tak, to prawda.
I jakimś cudem wszyscy dobiegliśmy żywi, bo co jakiś czas któryś z nas wiedziałem, że się cofaliśmy, żeby sprawdzić, czy wszyscy żyją.
Ktoś czarnego zabił, to nie był Mazan na pewno.
Jakby... Kto był na kamerach?
Ogólnie ja bym dał nawet jednego ślepego wołta, żeby chociaż mieć jakąś poszlakę.
Ja byłem na kamerach na początku.
No musicie nawet.
Pod koniec. Przebiegałeś z Medbaya?
Nie, ja szedłem adminem przez storage.
No.
Później poszedłem do reaktora,
Musicie
No.
żeby kliknąć, ale były wyłączone i później robiłem cyferki i po cyferkach poszedłem na kamery.
zagłosować, a nie ślepego strzału, przecież tak to przegracie, no kurde. Nie zrobicie tych zadań, tych tasków jest za dużo jeszcze.
Ogólnie jak Amt był w tym reaktorze z nami, czy nie? Bo już nie pamiętam.
Ej, ja też robiłem cyferki od razu po tym, po reaktorze. A ty chyba pobiegłeś gdzieś.
No tak, jeszcze jedna osoba robiła, tych biały chyba był.
No, ja byłem i Mądrek w reaktorze.
Nie, jeszcze był na pewno M-Blacks.
Ja przybiegłem później, ja nie robiłem nic w reaktorze.
No tak, ale ja
Tak.
Wydaje mi się, że to jest Musimy zawołtować, bo inaczej poleci double kill i będzie problem.
mówię, że robili.
Mi się wydaje, że to jest
Ej,
Pan.
podeptany i z Medbaya przeskoczył do kamer.
Nie, a może
No dobra, okej.
Wentami.
tak być.
ja jestem za czerwonym, bo czerwony w sumie...
Mogło tam być.
Dobra, teraz ciekawe.
No, zdziwicie się i tyle, Adrian, ty to na pewno ty.
No i co, wygrali? No i co, wygrali pewnie.
A
A.
No, tak mówiłem, czerwony, bo czerwony nie powiedział o tym Medbayu nic.
Dardiglianio.
Ej, jak coś to nie zaczynajcie, zaraz przyjdę.
Dobra. Nie, ja się zawahałem, bo nie było... Totalnie nie miałem jakby poszlaki. Jedyne co... Kamery. Kamery, Medbay, wenty. Jedyne co miałem. A jakbyśmy teraz nikogo nie wyrzucili, to poleciałby jeden kill i byłby koniec.
Tak. Może róbmy no...
No tak, ale jak mogłeś... No mów.
No mów, mów. <laughs>
Jak mogłeś osądzić mnie, że ja mogłem wentami przejść, jak szliśmy dołem?
Okej, gramy drugą gierkę, tym razem jest nas 10. Jest nas 10, mam zadanie już w kafeterii na starcie. Bartek coś mi nie pasuje, Manlaki tym bardziej. Jak znowu umrę jako pierwszy, mamy znowu nową ekipę, to ja coś im zrobię, naprawdę, to coś już będzie nie tak. No dobra, szczęście jestem na razie wolny. Pójdę do admina, w adminie pewnie zawsze się dużo dzieje. Bartek. Ja ci nie ufam. W komunikacji było dużo osób, ale teraz nikogo nie ma, chwileczkę. Ściągniemy kartę tym razem. Dobra. Dobra, Bartek gdzieś sobie poszedł. Jak znowu umrę jako pierwszy, naprawdę nie wiem co się dzieje. Dobra. Co tu tyle osób robi? Matko Boska, czemu tu Bartek idzie? Ja mu nie ufam. Ja mu po prostu nie ufam. O nie, pan policjant. Podeptany. Ja im nie ufam. Kubuś.
No Bartek, widzę, że ty coś kombinujesz, ale... Co ty kombinujesz? Ale w elektryku zakładam, że... Okej, trochę osób jest.
Ykam, ty oraz Kubuś wybiegali z elektryka. Ja wchodziłem razem z Munderkiem.
Tak.
I od razu zauważyłem ciało i je zreportowałem, a ta dwójka ciała nie zreportowała.
Gdzie było ciało jeszcze raz? Gdzie było ciało?
W elektryku.
W elektryku.
W elektryku.
Ja widziałem czarnego, jak tam się kręcił w pobliżu.
Tak.
No ja nawet Do końca od tego elektryka.
Ja biegał do elektryka.
Kubuś wyszedł.
A, wyrzuciło mnie ogólnie.
Ja tam biegłem cały czas za...
Nie wiem, wyrzuciło mnie.
Albo umarłeś i nie chcesz się przyznać.
Tam Męsiem i tam było jego ciało, Kamil.
No. No ja tam biegłem za nim, ale później stanąłem.
Czyli był double kill, tak?
Nie! <laughs> Jednego wywaliło.
Znaczy no Kubuś się to wywaliło ogólnie, ale no mi się wydaje, że to scam.
Chyba ja tobie ufam.
Bo biegał za Męsiem. A Męsiu nie żyje. Tam to powiedział.
Kto biegł?
No, słuchaj, powiedziałem, że za nim pobiegłem, ale później stanąłem i wróciłem w dół.
Tak, ale widziałem cię, jak wybiegasz z elektryka i w elektryku od razu zauważyłem ciało.
Ktoś tam pobiegł, ale nie wiem.
Dobra, na stos.
Ale jedno, dwa.
Czarny na stos i tyle.
Mi się wydaje, że były dwa.
Czarny, tak, dokładnie.
Czarny na stos.
Jestem w tym wypadku zamazanym. Tak.
<laughs> Czarny na stos.
Czarny na stos. No nadzieja na to, że tam double kill srogi poleciał.
No chyba, że ty
jeden Kubuś, drugi Kanty.
No nie wiem.
No chyba, że ty z Monderkiem coś kręcicie, ale to będziemy wiedzieć.
Mi się wydaje, że Kubuś to był 100%, że był, tylko że no wyszedł, więc nie ma
Nie. Tam
Okej.
jak go zbanować.
Miałem tam taski.
Okej.
Co ze mną?
No i Ja pierdolę.
O, ale Ale
S, S,
Ale łatwo.
Mówiłem.
S,
Byłem pewien, że tam poleciał chyba double kill.
S.
Jeden się katapultował, bo nie zniósł presji.
Widzisz, zaufałeś mi i nie umarłeś pierwszy.
Kamil, potwierdź mi, wy tam zabiliście dwóch?
Dziękuj mi teraz.
To? Ja zabiłem, słuchaj, kto tam jeszcze podeptany? To zaraz na początku.
No mnie zabił.
On tam <laughs> był jak man.
Jest.
Sound muted.
Okej, jestem impostorem z Mazanem. Ojejku, to się może dziwnie skończyć. Gdzie poszedł Mazan? Ja bym poszedł z Mazanem od razu razem. Ojejku, gdzie, czy on poszedł tutaj? Nie jestem pewien. Dobra, jest Mazan. Jest Mensiu, dobra.
Chociaż co?
Dzień dobry, różowy wychodził z nawigacji i zabił Kubusia.
Okej.
Okej, to jest dość mocne, to są mocne słowa.
To jest Inaczej, ktoś widział tak to różowego? Ktoś widział anioła, jak biegał?
Ja widziałem, jak wybiegł z nawigacji i znalazłem ciało.
No mówię, a czy ktoś po prostu widział go jeszcze, jak przebiegał podczas tej rundy?
Nie.
Microphone muted.
Ja też nie.
Ja też nie, tylko byłem w O2 i tyle, nikogo tam nie było.
No to obvious as fuck. Macie ktoś na swoją obronę? Anioł? Różowy?
Dobra, czyli to on.
Patrzę w telefon.
Na stos.
Próbuję ratować swój związek.
Jaki związek?
Tam już nie ma czego ratować.
No.
Amputowali i teraz jest związek na odległość. Zagłosuj, Maciek. Daj już nam tę przyjemność.
O Jezu.
Żadnych wątpliwości.
Ja pierniczę, co za pepega gierka. Kurwa, dlaczego? No, na samym starcie już mam przegwizdane, ja pierniczę. I se gram sam, a idź pan. W cholerę. Dobra, reaktor, nie wiem. Mam tak przegwizdane teraz tą gierkę. Podeptany. Kurwa, no. Jak teraz ich w ogóle mam zabić? Czy to jest już niemożliwe dla mnie? No Jezu. Jak mam to teraz niby zrobić? Przecież na starcie przegrałem gierkę praktycznie. Nie wiem. Beznadzieja, beznadzieja totalna. O Jezu, że tu są wszyscy razem. Ja pierniczę, no.
Sound resumed.
No pod adminem znalazłem ciało.
No dobra, to kto co widział?
Pod adminem znalazłem ciało.
To znalazł?
Że ten żółty.
Okej. A gdzie w ogóle znaleźliście to ciało?
Widziałeś kogoś, kto przybiegał?
Pod adminem, zaraz jak się wychodzi.
No jak idziesz do storage'u od razu.
Tam gdzie są kabelki, tak.
Bo ja to w sumie ogarnąłem całą prawą stronę statków i...
Storage był zamknięty. Mesiu był obok mnie, także nie wiem, czy to on, czy nie, ale raczej nie.
Jak mogłeś znaleźć ciało pod adminem teraz, jak ja wchodziłem teraz do admina i ja nic nie widziałem?
Ale w storage'u zaraz były zamknięte drzwi i tam leżało ciało.
Gdzie leżało ciało?
No, w storage'u. Zaraz tam gdzie się kabelki robi.
No ale przecież to ty zszedłeś od razu na dół, czy nie?
Tak, poczekałem, aż się otworzą drzwi.
Okej.
Ja byłem cały czas z Aragornem
Ej.
Tak, potwierdzam.
koło w elektryku, bo sprawdzałem, czy on robił zadania i faktycznie robił zadania, czyli on jest czysty.
Tak, potwierdzam. Potem pobiegliśmy na lewo.
Tak.
Ja byłem chwilę w adminie, Black mówi. Później kabelki zrobiłem, później poszedłem do kafeterii na górze, w lewym górnym rogu kafeterii kabelki i teraz w medbay robiłem skana.
No ja ostatnio co robiłem, to przy O2 też kabelki. Ale to po prawej stronie nikogo nie było kompletnie.
To dwa są kabelki.
Przed wejściem są.
Przed O2 zaraz.
Przed wejściem są? Dobra.
Są.
A niebieski, ty co robiłeś?
Robiłem kabelki przy adminie i później kafelki przy górnym, w lewym górnym rogu kafeterii i medbay teraz skan.
Czekaj, Kam, powiedz mi, co ty robiłeś?
Ostatnie zadanie to przy O2 te kabelki, przed O2 wejściem.
No i co jeszcze?
A szedłem później od dołu.
No i co robiłeś tam?
Kartę, przeciąganie tej karty i też jeszcze wcześniej jakieś kabelki.
Jemu się ten czarny jak robi taski, to mu się rusza, to on jest czysty. Sprawdzam, specjalnie stoję ewentualnie przy kimś, czy mu się ruszają taski.
A kto sprawdza?
Męsiu.
A pomarańcz... Aha, dobra.
Kończy się czas.
No ale przecież nie ma
Ja bym skipnął póki co.
Skip, no.
Za bardzo.
Tak, ale na górze chodzi mi, że jak zrobisz taska, to pasek leci, nie?
Tak, wiem, o co ci chodzi.
To jeszcze działa.
To jak kartę przesuwał, to task.
Sound muted.
O, beznadziejnie, beznadziejnie, no co ja tu mogę zrobić? Kurczę, ile tych tasków zostało? Wiem, że dużo ich jeszcze żyje. O matko boska. Żyje ich za dużo. O Jezus, się każdy tak porozdzielał. O Jezus, co tu mogę zrobić? Sabotaż. Elektryk, no nie wiem. Kurwa, no nie wiem, strasznie beznadzieja. Ta gierka. No co ja tu mogę zrobić, no? Co ja tu mogę zrobić, no? O Jezu, już naprawione. Ja pierniczę. Za beznadziejna gra, Boże. Dobra, storage. Kabelki, no robię, no. Co ja tu mogę zrobić? Dobra, Kamila mogę zabić.
Na kamerach był.
Sound resumed.
Tradycji stało się zadość.
Znowu znalazłem, tym razem w adminie.
Kto to mówi? Unlucky?
Unlucky mówi.
Czekaj, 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 Unlucky, ja ci przerwę. Kto był na kamerach?
Ja byłem na kamerach.
Co widziałeś?
Co widziałeś właśnie?
Dopiero jak wchodzicie, bo robiłem wcześniej naprzeciwko kamery reaktor. Przy reaktorze to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Odpaliłem kamerę i widziałem, że drzwi były od kafeterii zamknięte przez moment, a później wy wybiegaliście do admina.
Ja z Mensiem byliśmy po lewej stronie.
A ty, Unlucky, co w tej rundzie w ogóle robiłeś za taski?
Podobny może potwierdzić, że praktycznie byłem cały czas przy nim.
To znaczy od elektro za mną szedłeś do śmieci.
No ale elektryk się włączył, nawet cooldown nie minął, no to nie mogłem zabić.
No w sumie.
40 sekund.
A na początku, Mensiu, gdzie ty poszedłeś?
Ja byłem w kafeterii, zrobiłem kable na górze i szedłem cały czas w lewą stronę i mijałem się z białym, biały wszedł na kamery i chyba M Blackse wszedł na reaktor, nie? Albo ktoś.
Tak, biegłem na reaktor.
No.
Aragorna?
Ja już mam wszystkie taski porobione, także...
Ja też mam wszystko.
Ja też.
Mi się zostało po prawej stronie. Właśnie duchy, żeby robiły.
Duch Kubuś ma zrobione.
Zostało mi jedno.
No,
ja też już zrobiłem wszystkie.
No mi się został po prawej stronie przy nawigacji 1.
Dobra, chodźmy tam wszyscy.
Możemy skipować i taski wygrać.
Możemy No i na taski próbujemy.
No.
Tak to jeszcze przypomnę, Kamil, taski żebyś robił, bo jako duch też możesz robić.
I tak mamy przewagę.
W sumie musisz robić.
Musisz robić, no.
Musisz.
Rób.
Sound muted.
Niech nie robi, no kurde, ja pierdzielę, tak się ciężko. No i co ja tu mam zrobić? Czego oni chcą biegać razem? Kurwa, no co ja tu mogę zrobić? No i co ja tu mogę zrobić? No co oni tu mogą zrobić? Biegają, będą biegać debile razem. Dobra, Mazan odpalił meltdown, bardzo dobrze, też to chciałem zrobić. Dobra, biegnę za Znakiem. Że go sprzątnę przy okazji, nie wiem. Ale to było dobre, że palił ten reaktor meltdown. Kurde no. Blisko.
Sound resumed.
Coś odwaliło takiego.
Kto przybiegł ostatni?
Ja, bo ostatniego taska
Ja byłem pierwszy w
Męsiu
zrobiłem.
reaktorze.
był ostatni, Męsiu był ostatni.
Tylko że ktoś zamknął drzwi.
No bo ja szybko robiłem te taski, nie? Wszystkie, które mi zostały.
Gdzie znaleźliśmy ciało?
No ktoś w grupie zajebał, nie?
Koło kamer.
Bo kamer w grupie byliśmy.
To wszyscy byli.
Ale to oznacza to, że jednego się pozbyliśmy impostora.
Ale teraz mam pytanie, kto pytał, gdzie znaleźliśmy ciało? Munderek?
Ja. No.
Nie kto? Munderek, tak, dobra.
Tak. Nie wiem, czemu ludzie dodają E między R i K.
Mąderk to jest.
Bo masz tam wstawić Munderek S.
Mąderek.
Mów, mów.
Ja obstawiam, że był to Aragorn. Bo miałem wrażenie, że stanął, że się teleportował na ciało, chociaż nie wiem, czy to w sumie tak działa, a po drugie bardzo szybko kliknął report, jak wszyscy odchodzili, więc on zabił i on zreportował. Takie odnoszę wrażenie.
Aragorn?
Można go odjebać w sumie.
Ktoś na swoją odpowiedź? Jakieś obrona?
Jakby chcecie ułatwić zadanie impostorowi, według mnie powinniśmy zrobić taski i nie powinniśmy w ogóle nikogo teraz wyrzucać, więc... No wyrzucicie niewinną osobę, więc...
Dobrze.
Zawsze możemy chodzić w grupie trzech, jak ciebie zreportujemy.
Ale to komu zostały jakie zadania?
Ja już wszystko
Ja już mam wszystkie.
Ja też mam wszystkie.
zrobiłem.
Już byłem w tamtej rundzie.
Czyli co, wszyscy wszystko zrobili?
Męsiu, jaki task robiłeś ostatni? Tak się zaś zapytała.
Zrobiłem kanister i z kanistra po lewej stronie trzeba było fiolkę zrobić.
Okej. Okej, upewniam się, czy się, wiesz, nie robię, że nie powiesz mi czegoś innego, ale faktycznie robiłeś kanister.
Okej, no to spójrz. Ale wcześniej chodziłem z Mensiem i wydaje mi się, że on jest czysty, bo pasek się napełniał, jak robił zadania.
Był meltdowny. Jeszcze nie zwróciłem uwagi, czy się napełnił, bo od razu pobiegłem na meltdowny, ale faktycznie został przy kanister.
Ale ja w poprzedniej rundzie z nim chodziłem trochę.
Więc przypomnę, żeby duchy robiły taski, bo zostało się naprawdę niedużo i z tego, co wszyscy mówią, to już my zrobiliśmy. Więc ja bym to skipnął, bo jestem prawie pewien, że został się jeden impostor, bo tu by poleciał double kill.
Tak, no Maćka to było widać na początku.
Okej, no to tak zrobić.
Anioła w sensie. Skipnijmy.
Tak, tak.
Sound muted.
Uff, upiekło mi się. Dobrze, no. Że tu mam ciężką strasznie robotę, kurczę, no i to jest ten problem, no. Jak to zrobić? No i pójdą teraz w grupie. No i co? Pięknie, Mazan. Pięknie, Mazan, żeś to zrobił. Został jeden task im.
Kurwa, Mazan, co ty mi żeś zrobił? Dobra, jakiś duch jest na szczęście frajerem i nie zrobił jeszcze żadnego taska.
Sound resumed.
Kto był ostatni?
Ja byłem.
Tak czułem.
A ciężko, że was zbejtowałem, mówię, chodźcie za mną do reaktora. Amazon odpalił dobrze oksygen, też chciałem to. Ale kurde, staliście dobrze. Ciężko, ciężko, że na początku wyeliminowaliście tego anioła i tak mówię, kurde, super, sam na 8.
Czyli co, Aragorn był, tak?
Tak,
Aragorn
Ja widziałem.
Ja byłem.
Ale przez chwilę miałem włączyć przycisk i na Adriana zwalić, bo tak coś.
Ale ja już wiedziałem, jakbyś mnie nie zabił, ten.
Game host.
Wiesz co? Ja właśnie tak z Męsiem, jak drzwi się zamknęły, tak patrzę na Męsia, stoję przy emergency i jak się zbliżysz <laughs> za blisko.